Dzień dobry. W kolejnym filmiku przedstawiamy zasadę działania generatora arbitralnego na przykładzie generatora RIGOL D G dziesięć trzydzieści dwa Z. Generatory od początku swojego istnienia przeszły olbrzymią metamorfozę. Na początku były stosowane generatory R L C z charakterystycznym bębnem przestrajającym obwód rezonansowy. Pracowały zwykle w układach Colpitsa, Clappa, Colpitsa-Pierce'a, Hartleya czy Meissnera. Zasada ich działania oparta była na znienawidzonym warunku generacji. Studentom zwykle wpajano taką zasadę, że chcesz wybudować wzmacniacz, buduj generator. Chcesz zbudować generator, buduj wzmacniacz. Wiadomo, ci, którzy praktykują, wiedzą doskonale, że wzmacniacze bardzo łatwo się wzbudzają, natomiast generatory wcale nie mają ochoty do generowania drgań. Kolejną grupę generatorów stanowiły generatory funkcyjne. Generator funkcyjny wytwarza przebieg prostokątny w oscylatorze V C O, czyli sterowanym napięciowo generatorze. Przebieg prostokątny po scałkowaniu, jak wiadomo, daje przebieg piłokształtny, natomiast do uzyskania sinusoidy potrzebny był specjalny układ kształtujący, najczęściej zbudowany na diodach. Niestety zniekształcenia takich generatorów były dosyć duże. My w tej chwili zajmujemy się generatorem arbitralnym, który pracuje na zgoła odmiennej zasadzie. I jest w nim wykorzystywana technika Direct Digital Synthesis, czyli bezpośrednia synteza cyfrowa. Z punktu widzenia zasady działania generatora arbitralnego istotna jest y, szerokość słowa y, zapisywanego w tej pamięci. Może być to pamięć ośmiobitowa, może być to pamięć dwunastobitowa, może być to pamięć czternasto, szesnasto czy nawet dwudziestoczterobitowa. No oczywiście od długości słowa będzie zależała precyzja generacji przebiegu. No, dla ustalenia uwagi skupimy się na pamięci czternastobitowej. Kolejnym ważnym parametrem pamięci jest liczba komórek, w których możemy zapisywać wartości próbek naszego sygnału. Im więcej będzie komórek w których będziemy zapisywać przebieg, tym oczywiście większa będzie precyzja odtwarzania takiego przebiegu. Załóżmy, że chcemy wygenerować taki przebieg, jak widzimy w tej chwili na ekranie. W kolejnych słowach pamięci zapiszemy wartości próbek odpowiadających poszczególnym punktom tego przebiegu. Jeśli teraz dołożymy do tego przetwornik cyfrowo-analogowy o rozdzielczości takiej samej, ile wynosi długość słowa pamięci, jeśli dodamy do tego licznik liczący modulo n sterowany z generatora cyfrowego, no to zobaczmy, co się będzie działo. Generator w kolejnych taktach zmienia stan licznika. Licznik adresuje pamięć. Na wyjściu tej pamięci pojawia się jakaś kombinacja cyfrowa, która po przetworzeniu w przetworniku cyfrowo-analogowym daje na wyjściu analogowy przebieg zgodny z tym, który jest zapisany w komórkach pamięci. Częstotliwość tego przebiegu będzie zależała oczywiście od częstotliwości taktowania licznika, przy czym możliwe jest również wybieranie nie kolejnych słów, lecz co któreś słowo. Popatrzmy teraz, jak wyglądają elementy regulacyjne takiego typowego generatora arbitralnego. Mamy przyciski, którymi będziemy wybierali zapisane domyślnie, fabrycznie przebiegi. Mamy gniazda wyjściowe wraz z przełącznikami uaktywniającymi je. Należy też pamiętać, że część gniazd jest umieszczona z tyłu obudowy. Wyjścia mogą być odłączane niezależnymi przyciskami. Natomiast typowe przebiegi zapisywane fabrycznie to zwykle sinus, prostokąt, trójkąt, szum, no i oczywiście przebiegi arbitralne, o których będziemy jeszcze mówili w dalszej części filmu. Przyjrzyjmy się jeszcze w nieco większym powiększeniu, jak te przebiegi wyglądają. A teraz popatrzmy, jak można regulować parametry każdego z przebiegów dostępnych w generatorze. Najwygodniejszy jest taki pseudoanalogowe pokrętło. Ono oczywiście jest de facto urządzeniem cyfrowym.
Można parametry wpisywać również z klawiatury w postaci numerycznej z dużą precyzją. Regulujemy częstotliwość, amplitudę. Następnie offset, czyli przesunięcie zarówno w górę, jak i w dół. Amplitudę możemy regulować jeszcze w taki dosyć nietypowy sposób, mianowicie ustalając górny poziom sygnału oraz dolny poziom sygnału. Czasami jest to przydatna metoda. Tu jeszcze obserwujemy numeryczne wprowadzenie amplitudy w tym przypadku. Zwróćmy uwagę, że włączanie drugiego kanału odbywa się z losowym przesunięciem fazy względem kanału pierwszego. Można te fazy wyrównać. Jest taka, taka komenda. I teraz po wyrównaniu faz, zmieniając fazę początkową przebiegu pierwszego, widzimy wyraźnie, że taka różnica faz powstaje między obydwoma sygnałami. Tutaj przesuwaliśmy fazę do przodu. Niestety do tyłu nie da się tak prosto wprowadzić przez wprowadzenie na przykład ujemnej wartości. Trzeba troszeczkę tutaj użyć pewnego zabiegu, mianowicie wprowadzić kąt bliższy trzystu sześćdziesięciu stopni. Ciekawą opcją tego generatora jest możliwość wprowadzania harmonicznych. Możliwe jest generowanie do ośmiu harmonicznych, przy czym parametry każdej harmonicznej mogą być wprowadzane niezależnie, takie jak napięcie, czyli poziom tej harmonicznej oraz początkowe przesunięcie fazowe każdej z tych harmonicznych. Wykorzystując opcję user można poszczególne harmoniczne włączyć albo wyłączyć. Ja tutaj zadeklarowałem same nieparzyste harmoniczne i teraz wprowadzam parametry tych harmonicznych, czyli parametr trzeciej, piątej i siódmej harmonicznej. Do czego zmierzam? Zapewne już niektórzy się domyślają. Mianowicie wprowadzam harmoniczne nieparzyste o amplitudach odpowiednio jedna trzecia, jedna piąta, jedna siódma częstotliwości podstawowej, co w efekcie powinno mi dać przebieg zbliżony do prostokątnego. Ten przebieg już powoli zaczyna być widoczny na oscyloskopie. O, w ten sposób uzyskaliśmy właśnie efekt końcowy. Można jeszcze sprawdzić, jak zmieni się przebieg wyjściowy przy zmianach faz poszczególnych harmonicznych. W przypadku przebiegu prostokątnego możemy regulować współczynnik wypełnienia w zakresie od jednej dziesiątej procenta do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych. Przebieg impulsowy jest bardzo zbliżony do przebiegu prostokątnego. Tu również możemy regulować współczynnik wypełnienia, ale też czas trwania impulsu podawany w jednostkach czasu, tam w jakichś mikrosekundach, milisekundach, w sekundach. Dodatkowo istnieje możliwość regulacji parametru, który nie był możliwy do ustawiania w przypadku przebiegu prostokątnego. Chodzi o czas narastania. Regulację można dokonywać niezależnie dla, dla zbocza narastającego i dla zbocza opadającego. Po wybraniu szumu możliwe jest ustawianie jedynie offsetu i amplitudy przebiegu. Natomiast interesujące może być widmo tak generowanego szumu. Po włączeniu funkcji F F T widać, że można uznać, że jest to szum biały w zakresie do, do około dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dwóch megaherców.
Przyjrzyjmy się teraz przebiegom arbitralnym, a więc temu elementowi, który decyduje o potędze tego rodzaju generatorów. Jest tutaj, są tutaj przebiegi związane z techniką napędów, medyczne, jakieś odpowiedzi na normy, przebiegi matematyczne. Zestaw jest naprawdę bogaty. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda jakiś przykładowy przebieg. Niech to będzie bicie serca. Teraz zajmiemy się generowaniem przebiegów arbitralnych. No, nie jest to zadanie łatwe w przypadku generowania tego bezpośrednio w przyrządzie. Jest tutaj wprawdzie edytor taki dosyć prosty, który jednak no, wymaga dużej pracy. Długość przebiegu arbitralnego nie może być większa niż szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery próbki. Oczywiście nie, nie będę tutaj zamęczał Państwa tak pokaźną liczbą próbek. Ustawimy sobie dwadzieścia, a i to będzie wymagało sporej pracy. Definiowanie przebiegu polega na, na po pierwsze wybraniu numeru próbki. Tutaj mamy na przykład pierwszą próbkę i podaniu napięcia, które odpowiada tej próbce. Ustawiamy właśnie to napięcie. Przechodzimy do próbki drugiej, napięcie, próbka trzecia, napięcie i tak dalej, i tak dalej. Na filmie troszeczkę skrócimy sobie ten czas. Przechodzimy od razu do próbki trzynastej. Ustawiamy napięcie. W każdej chwili można sobie podejrzeć ten przebieg, czy, czy, czy oby ta nasza żmudna praca yy, idzie w dobrym kierunku. Edytor ma tutaj jeszcze takie dodatkowe ułatwienie wprowadzenia blokowego danych. Jeśli możemy aproksymować odcinki, odcinkami nasz przebieg, to warto skorzystać z tej metody. Wprowadzamy parametry x jeden, y jeden, x dwa, y dwa, a więc chwila początkowa, napięcie dla tej chwili, chwila końcowa i napięcie dla tej chwili. Pozostało jeszcze napięcie dla końcowego punktu. Chwileczkę, muszę się zastanowić. I execute, wykonanie tej operacji.
Jak widać, przebiegła ona prawidłowo. Teraz po tak żmudnej pracy na pewno warto zapisać przebieg w pamięci wewnętrznej, na przykład generatora, albo później przekopiować na pendrive. Wprowadzamy nazwę pliku. No, dosyć łatwa technika tutaj została zastosowana. I teraz możemy zobaczyć, jaki jest efekt naszej pracy. Najpierw no, dla świętego spokoju i dla demonstracji wczytamy ten przebieg ponownie. Robimy read. Zostaliśmy ostrzeżeni, że, że poprzedni przebieg został zamazany i zatarty nową, nowym przebiegiem. I teraz ustawiamy parametry. Proszę zwrócić uwagę, że dla przebiegów arbitralnych nie podajemy częstotliwości, tylko szybkość próbkowania. Co na jedno wychodzi w gruncie rzeczy, bo regulując ten parametr, jak widać na oscyloskopie, zmienia się częstotliwość tego przebiegu. Kolejna funkcja generatora to modulacja. Mamy tutaj szeroki, szeroką gamę tych modulacji, modulacja A M, F M, F S K, P S K, czyli modulacja amplitudy, częstotliwości, fazy, kluczowanie i tak dalej, i tak dalej. Można wykorzystać jeden z kanałów generatora jako sygnał modulujący. Częstotliwość modulowaną ustawiamy przed włączeniem przycisku modulacji. Teraz ustawiamy w drugim kanale częstotliwość modulującą. W tej chwili mamy częstotliwość modulowaną jeden kiloherc i modulującą ustawiliśmy sto herców. Mamy modulację amplitudy, a więc powinniśmy uzyskać bardzo charakterystyczny przebieg widma tego, tego sygnału, co zresztą w tej chwili obserwujemy. Mamy prążek środkowy, to jest częstotliwość nośna i dwa prążki boczne, dwa listki boczne. One wynikają właśnie z zastosowanej modulacji amplitudy. Odległość między tymi prążkami bocznymi od prążka nośnej to jest sto herców. Jeśli wprowadzę sobie częstotliwość modulującą dwieście herców, to te prążki nam się tutaj, jak widać, rozchodzą o dwieście herców.
Kolejna opcja to jest przemiatanie, sweep. Tutaj możemy włączyć przemiatanie z liniową zmianą częstotliwości i z logarytmiczną zmianą częstotliwości. Ta logarytmiczna przydaje się w przypadku badania na przykład pasma przenoszenia jakichś tam czworników. Ustawiamy czas, czasy dla kierunku zwiększania częstotliwości i czas dla kierunku zmniejszania częstotliwości. No w szczególnym przypadku te czasy mogą być równe zero. Można też taką metodą z analizatorów, czyli ustawiamy częstotliwość środkową i zakres przemiatania. No, która jest wygodniejsza, to pewnie zależy od, od przypadków, jak od jakichś tam konkretnych sytuacji. W tej chwili ustawiam częstotliwość początkową trzysta herców, częstotliwość końcową pięć kiloherców i już funkcja przemiatania jest uruchomiona. Jak widać na wykresie F F T, ten prążek nam tutaj przeskakuje od, od częstotliwości trzysta herców do częstotliwości pięć kiloherców. Dodatkowo może być ustawiony jeszcze tutaj taki, taki czas przytrzymania w, w skrajnych położeniach. W przypadku najniższych częstotliwości to będzie sekunda, a najwyższych trzy sekundy. Tej najniższej pewnie nie zauważymy, bo tutaj wprowadziłem chyba trochę za krótki czas. Zaraz zobaczymy. Raz, no tutaj zostało przytrzymane przez około sekundę. Tutaj będą trzy sekundy, więc powinno być wyraźnie widoczne. O, widzimy, że stoi przemiatanie. No i cykl się powtarza. Na koniec mamy funkcję burst, czyli generowanie paczek impulsów. Możemy generować paczki o zadeklarowanej liczbie okresów. Tutaj w tej chwili ustawiłem trzy okresy, dwa okresy. Przebiegi mogą mieć kształty dostępne w generatorze, w szczególności może to być przebieg arbitralny, jakiś szum, nawet paczki szumowe mogą być. Paczki bramkowane, na przykład jakimś impulsem zewnętrznym, mogą być wyzwalane przebiegiem zewnętrznym, ręcznie lub przebiegiem wewnętrznym.
Jednym z ważniejszych parametrów jest odległość między paczkami, czyli to opóźnienie między poszczególnymi paczkami, można je regulować również płynnie. Przyjrzyjmy się jeszcze, jak działa ręczne wyzwalanie paczek impulsów. Trzeba ustawić odpowiednio przyrząd i już. Wyzwoliłem. Na oscyloskopie widać, o, wyzwoliła się paczka i robi to zawsze po naciśnięciu przycisku trigger. Teraz kolejny parametr to jest opóźnienie wyzwolenia. Ustawiłem sobie tutaj opóźnienie trzy sekundy i proszę zobaczyć, co się będzie działo. Naciskam wyzwolenie, raz, dwa, trzy, impuls. Jak widać, opóźnienie zadziałało prawidłowo. Jeszcze jeden tryb pracy, mianowicie ręczne wyzwalanie paczek w, w trybie ciągłym. Wyzwalam jest, wyzwalam nie ma, wyzwalam jest, wyzwalam nie ma. I już zupełnie na zakończenie, w charakterze przekazania bardziej doznań estetycznych niż jakichś tam funkcji pomiarowych, krzywe Lissajous. W ostatniej części Wojen Gwiezdnych można się dopatrzyć nadal tego typu obrazków na filmach fantastycznych.